Witam Was serdecznie ponownie. Dzisiaj oczywiście temat, który pojawia się co miesiąc, czyli ulubieńcy poprzedniego miesiąca. I listopad ma takie swoje, wiecie, przypadłości. Już brak światła, jest bardzo zimno przeważnie, spada trochę nastrój, więc mam tu takie kosmetyki, które u mnie nastrój akurat mi poprawiały i poprawiały stan mojej skóry, ale nie tylko skóry, dlatego że dzisiaj będę mówiła też o włosach. I też na samym końcu tego filmu dla moich stałych subskrybentów będzie rozdanie. To rozdanie, które Wam ostatnio obiecywałam, rozdanie z pielęgnacją. Będzie można wygrać naprawdę bardzo fajny zestaw kosmetyków. Naprawdę jest fajny. Na samym końcu powiem Wam, jakie to są kosmetyki i co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym rozdaniu. Pewnie stali oglądacze już wiedzą. I to był zdecydowanie miesiąc, tak jak Wam mówiłam, bardzo dobrych u mnie podkładów. Właściwie każdy podkład, który przetestowałam, sprawdził się u mnie genialnie. Miałam też jeden podkład, który miałam dłużej niż miesiąc. Myślę, że miałam go około trzech miesięcy. I zrobiłam o nim oddzielny film i oczywiście tutaj mam na myśli podkład Pure cztery w jednym Love Your Selfie. W tym momencie używam koloru M G jeden, natomiast będę go łączyła na pewno z kolorem M G trzy i wszystko o tym podkładzie jest w moim filmie, także jeżeli macie ochotę zobaczyć szczegółową recenzję, no to oczywiście serdecznie Was zapraszam. A tak na szybko powiem, że jest to marka, która będzie nas chroniła przed niebieskim światłem. Jest to również formuła anti-pollution, jest to kosmetyk wegański, cruelty free i vegan friendly. Oprócz tego jest to korektor i podkład w jednym. I ponieważ tak dużo o nim opowiedziałam w poprzednim miesiącu, to myślę, że tutaj nie będę o nim nic opowiadać, dlatego że jak macie ochotę, a wiecie, że to jest mój ulubieniec, no to zapraszam Was do recenzji, bo naprawdę ten podkład jest tego wart, żeby tą recenzję obejrzeć. Jeżeli szukacie akurat nowego podkładu, to to, co go wyróżnia, to jest właśnie jego krycie, to, że ta formuła po prostu jest tak zrobiona, że będzie dobry do skóry bardzo wrażliwej na przykład, ale również jest bardzo kryjący. Poza tym naprawdę zapraszam Was do recenzji. Drugi kosmetyk, który też niesamowicie mi się spodobał i też pewnie się go tu spodziewałyście, to jest kosmetyk oczywiście marki Mi i to się nazywa Velvet Radiance Face Base. Z tego się śmiałam, że to jest Face Base, ale tak się właśnie nazywa. I to jest też kosmetyk, który ma bardzo fajny skład i jest intensywnie nawilżający, przepięknie wygląda na skórze. Są to kosmetyki mineralne, angielskie, tak jak mówię, bardzo tą markę polubiłam. Myślę, że naprawdę jest ona warta zainwestowania, bo to znowu cena tego podkładu nie jest niska. W zasadzie to jest taka baza bardziej rozświetlająca, to jest taki jakby tint, ale ma więcej wspólnego już z podkładem. Przepięknie wygląda na skórze, długo się utrzymuje, mówiłam też o nim w innych filmach, więc możecie sobie też tam zajrzeć. I ze względu na tą właśnie naszą taką zimną już pogodę, na to, że skóra jest mocno przesuszona, no to zdecydowanie ten kosmetyk mogę Wam polecić, dlatego że on po prostu będzie utrzymywał wilgotność na skórze.
Naprawdę pięknie też wygląda. Jeżeli lubicie takie bardzo lekkie, przejrzyste podkłady, tak jak ja, no to myślę, że na pewno ten kosmetyk się Wam bardzo spodoba. Też bardzo dobra kolorystyka, tak samo zresztą jak w Pur. I trzeci kosmetyk, który bardzo mi się spodobał, to jest oczywiście Eveline Cosmetics Satin Matte. I tu w zasadzie mogłabym przynieść ten następny podkład jeszcze, który ma wegańską formułę. Ale tak jak Wam mówiłam w filmie, no bardziej chyba podoba mi się ten, dlatego że mimo tego, że on mocniej matuje niż tamten, jest bardziej matowy, to jednak ma ten satynowy efekt na skórze, bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie kryje. Tutaj akurat jest filtrowany śluz ze ślimaka i naprawdę myślę, że w tej cenie ciężko jest znaleźć tak dobry podkład. On chyba kosztuje siedemnaście złotych, więc postanowiłam dzisiaj też go wyróżnić, bo myślę, że no część z Was po prostu będzie szukała kosmetyków, może nie w takich wysokich cenach, jak przed chwilą pokazywałam, tylko czegoś na przykład z drogerii. Coraz częściej też używam tego korektora. Wydaje mi się, że on był w poprzednim miesiącu, jeśli chodzi o ulubieńców. Bardzo fajny korektor, tak jak wiecie, też używam cały czas maskary do brwi, także tutaj jeśli chodzi o Eveline, to będzie zaraz jeszcze jeden kosmetyk, który też używałam przez cały miesiąc, więc Wam go pokażę. Teraz może palety do makijażu oka, ponieważ znowu mam aż trzy i może zacznę, może zacznę od tej palety, ponieważ pewnie się domyślałyście też, że ona wyląduje w ulubieńcach miesiąca. Dzisiaj znowu mam ją na oczach, ale właściwie używałam dzisiaj wszystkich trzech palet. Korzystałam znowu sobie dzisiaj z tej przepięknej czerwieni, która jest tutaj. Korzystałam też z tego cienia, który okazuje się, że na stronie marki doczytałam, że to też jest rozświetlacz, więc również używałam go dzisiaj jako rozświetlacza. On ma taki bardzo dziwny, zielonkawy kolor, zielonkawo-złoty, ale jako rozświetlacz sprawdza się również świetnie, także ta paletka mi się podoba, tak jak mówiłam, traktuję ją bardziej jako taką paletkę dla zbieraczy. Ogólnie jest to taki produkt, który po prostu poleciłabym komuś, kto zwyczajnie lubi tego typu gadżety, zbiera produkty, które są limitowane, to wtedy taką paletę można sobie kupić. Natomiast dwie kolejne palety zdecydowanie są dla mnie takimi paletami, które można wykorzystać w makijażu dziennym. I tu znowu jest paletka z edycji limitowanej marki Pur. Spodobało mi się w niej to, że ona jest po prostu taka mała. Że jest mała, jakość pórek jakby tutaj jest zachowana w pełni, czyli macie doskonałą jakość cienie, są bardzo masłowate, macie dwa przepiękne cienie, które są niesamowicie kremowe. Są cienie, które są również bardzo kremowe, są to maty. Także myślę, że wszystkie kolory tutaj są bardzo ładne, jeśli lubicie ciepłe palety. Może chcecie kupić sobie coś małego do tak zwanego buta, bo to jest taka <laughs> idealna paletka do buta, żeby ją włożyć. Plus jeszcze za te przysypujące się cekiny, bo to jest jednak kolekcja właśnie świąteczna, więc tutaj od razu można zobaczyć, że jest to kolekcja świąteczna. Także opakowanie też mi się bardzo podoba.
I trzecia paleta, którą muszę wyróżnić, dlatego że niesamowicie mi się spodobała i im dłużej ją mam, tym bardziej ją lubię. I oczywiście wybrałam wersję matową. Jest to paleta Boys and Berries nowej marki, o której mówiłam na kanale, Material Girl. To znowu jest paleta, która się nazywa Pro. Jest bardzo dużo samych matowych cieni. Dużo jest palet, w których jest połysk, ale matowych palet, całych matowych palet nie jest aż tak dużo, a myślę, że to jest taka fajna podstawa do makijażu. I dziś postanowiłam pomalować się nawet tymi dwoma kolorami i one tak ładnie się wtapiają w te wszystkie takie bardziej czerwone odcienie, czy też brązy. No nawet powiem Wam, że tego tak bardzo nie widać, ale miałam tutaj właśnie w kąciku nałożone te fiolety i szalenie mi się podoba to, jak one wyglądają, jak one się ze sobą łączą, jak się nim pracuje. To też nie jest droga paleta jak na tą ilość cieni. Papierowe, lekkie opakowanie. Fakt, że bez lusterka, ale tak jak mówię, no ja nie czuję potrzeby posiadania lusterka w paletach. Dla mnie to jest niepotrzebne i tak używam zewnętrznego jakiegoś lusterka. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, jakie inne jeszcze kosmetyki przetestowałam z Boys and Berries, to też zapraszam Was do tamtego filmu, bo tam było sporo, sporo fajnych kosmetyków. Kolejna rzecz to jest Butter Bronzer. Oczywiście też pewnie się spodziewałyście, że on tutaj będzie w tym takim kolorze pośrednim. To jest chyba drugi kolor jaśniejszy. Bardzo miękka formuła oparta na maśle muru muru, czyli możecie być pewne, że to jest formuła, która jest naprawdę optymalnie miękka i taka bardzo delikatna. Na przykład kosmetyki marki Pure są produkowane na maśle kakaowca, tak mi się wydaje, i dlatego one też są takie niesamowicie miękkie. Tutaj macie masło muru muru, czyli też jest tu działanie pielęgnacyjne, co mi się bardzo w nim też spodobało, ale też no naprawdę jest to bardzo dobry kosmetyk i myślę, że omówiłam o nim też sporo, a ponieważ nigdy go nie miałam, bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, nie mogłam go nigdzie kupić, bo on po prostu wciąż jest gdzieś wyprzedany, no to pojawia się na kanale dopiero teraz, ale myślałam o nim tak od dwóch lat. Od dwóch lat myślałam, żeby go kupić. Co jeszcze? Oczywiście, mm, dla mnie oczywiście to ta nowa baza z Pure bardzo mi się spodobała, jest naprawdę świetna. Ja w ogóle bazy z Pure bardzo lubię. Tutaj jest sporo kosmetyków Pure, dlatego że no akurat było trochę nowości, które przetestowałam. A ta baza akurat ma właściwości anti-pollution i jest to taka baza, która jest w ogóle polecana do skóry tłustej, mieszanej i taka baza, która jest też polecana do skóry trądzikowej. I co mi się w niej bardzo spodobało, to jest to, że ona nie daje takiego super matu, który ściąga skórę. Ona daje taki bardzo satynowy mat i bardzo mocno też nawilża. To mi się w niej spodobało najbardziej. I ja używam jej na środkowe partie twarzy. Tutaj jest jeden procent kwasu salicylowego. To mówię wszystkim osobom, które nie stosują filtrów w dzień, a powinny z tą bazą, tym bardziej musicie. Bardzo ładnie bluruje właśnie, lekko matuje i bardzo ładnie wygładza skórę i jest też super wydajna, tak jak pozostałe bazy Pure. I znowu dla mnie bardzo ważna informacja to jest to Blue Light Defense, czyli przeciwko światłu widzialnemu, co bardzo mi się też w tej bazie podoba. Wiecie na pewno, że ja szaleję za pudrami i mam pudrów, nie wiem ile, ale dziesiątki pudrów mam tutaj z tyłu za sobą w komodzie, mam naprawdę Dziesiątki pudrów sypkich, które bardzo lubię. Ostatnio pokazywałam Wam Biotulin i tu mi się skojarzyło w ogóle, że ten następny puder ma znowu identyczne opakowanie. Czyli można powiedzieć, że albo Sisley ma takie samo opakowanie jak Biotulin, albo Biotulin takie samo opakowanie jak Sisley. Naprawdę są identyczne. I ja równo jakby co roku w okresie właśnie świątecznym, kiedy już jest więcej światła sztucznego, regularnie wracam do tego pudru. On jest po prostu świetny do światła sztucznego, do rozpraszania światła sztucznego, czyli przed kamery, do zdjęć, albo na przykład, nie wiem, jeżeli dużo przebywacie w świetle sztucznym, musicie mieć bardzo dobrze zrobiony makijaż, no to ja tutaj naprawdę zawsze, zawsze polecam ten puder. Puder sypki z ekstraktem z kwiatu z hibiskusa i polecam zawsze kolor, który się nazywa jeden Irise. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, czy oglądacie Mel, która ma też świetny kanał na YouTubie, bardzo dużo mówi o kosmetykach kolorowych przede wszystkim. Ona szukała bardzo długo zastępstwa do swojego ukochanego pudru La Mer, tego takiego, który został wycofany, tej takiej olbrzymiej, olbrzymiej bryły. I ja też szukałam zastępstwa do tego pudru i ona powiedziała, że to jest jedyny puder, który idealnie naśladuje tamten, że po prostu jest no niemal identyczny, a tutaj tego pudru jest dwanaście gram, więc zdecydowanie jest go dużo więcej. Mimo tego, że używam go Używam go, myślę, ponad rok, zużyłam dopiero tyle. Fakt, że nie używam go, tak jak mówię Wam, latem, już po niego nie sięgam, bo nie widzę takiej potrzeby, ale używam go do wykańczania makijażu, też wolno się go zużywa, bo to jest jednak puder sypki. Dodatkowo zrobiłam też film o pudrach sypkich, które najbardziej lubię, dlaczego je polecam, jest tam sporo pudrów. Także właściwie co miesiąc mogę Wam pokazywać nowy puder, bo naprawdę pudry uwielbiam. No i cóż, szminki, tak? Bo szminka to jest strasznie ważny u mnie kosmetyk, uwielbiam szminki, tak jak wiecie. I cały właściwie miesiąc królowały u mnie takie odcienie. I wydaje mi się, że szminki Oh My Kiss już Wam pokazywałam. To jest właśnie, to jest to, że nie pamiętam sama, co było ulubieńcem w zeszłym miesiącu, ale tak szybko po prostu płynie czas. Natomiast w tym miesiącu przyczepiłam się po prostu do koloru zero osiem, który dzisiaj też mam na ustach. Pytałyście mnie ostatnio, co mam na ustach. I zazwyczaj właśnie szminkę zero osiem łączyłam sobie z tymi szminkami z Boys and Berries, które stały się moimi ulubieńcami, jeśli chodzi o kolory. Jest to odcień Praline i jest to odcień Silhouette. Mówiłam Wam o tych szminkach i jak nałoży się właśnie jeden z tych kolorów, które są no jednak bardzo matujące i później nakładam sobie tą szminkę w kolorze zero osiem, nawet ona jest tutaj dość mocno brudna, ona jest po prostu taka bardziej żółtawa jakby w kolorze, to wychodzi taki bardzo ładny, neutralny odcień. Przed kamerą naprawdę wygląda pięknie, ale na żywo też wygląda pięknie. I dodatkowo formuła tych szminek Oh My Kiss jest taka, że jest bardzo nawilżająca, więc ładnie usta wygładza, co ostatnio zaczęło mi się podobać. Czym się niesamowicie zdziwiłam, bo jak wiecie, ja zdecydowanie wolę intensywny mat. I kolejna szminka, to też jest szminka, którą uwielbiam i która też nie jest w ogóle matowa i też pokazywałam Wam w ostatnim filmie tą szminkę, to jest oczywiście Vinyl Volume Lipstick i to jest odcień zero trzy i pomyślałam sobie, że on no, musi być w ulubieńcach, bo naprawdę używałam jej bardzo często.
Ciekawie też pachnie, tak słodko. Zresztą tutaj te wszystkie szminki pachną dosyć słodko. I to jest szminka właśnie powiększająca usta, taka o takim wyglądzie bardzo winylowym. Dzisiaj akurat jej nie mam, ale możecie na przykład zobaczyć w moich chyba ostatnio dwóch filmach miałam tą szminkę na ustach. Wszystkie cały czas używam z tą samą konturówką, czyli to jest pięćset dwa najczęściej z Golden Rose. Jeśli nie mogę znaleźć żadnej innej konturówki, to zazwyczaj jest pięćset dwa z Golden Rose. I takim wielkim, wielkim ulubieńcem poprzedniego też miesiąca jest ta gąbeczka, też z Boys and Berries. Mówiłam też, że ona na pewno będzie w ulubieńcach. To jest gąbka, która jest pięknie wyprofilowana, świetnie się nią pracuje. Można naprawdę zrobić sobie w bardzo łatwy sposób szybciutko nią makijaż. Również jest piękna do właśnie bakingu, do konturowania, na przykład jeżeli używacie tak jak ja pudru tutaj pod kość policzkową, czy pod usta, czy gdzieś tutaj, no to ta gąbeczka jest tak rewelacyjnie wycięta, że to jest wszystko bardzo szybkie, bardzo łatwe. Także jeżeli szukacie zastępstwa dla Beauty Blendera, który jest, no jednak wiadomo, super drogi, no to zdecydowanie tę gąbeczkę bardzo Wam polecam. Na razie używa mi się jej po prostu fantastycznie. I jeszcze jedna rzecz z Boys and Berries, która dzisiaj będzie w filmie, to jest na pewno ten pędzelek. Tam były różne pędzelki, one mi się bardzo spodobały, naprawdę są fajnej jakości, fajnie mi się ich używa, ale ten pędzelek dwieście siedemdziesiąt Detail Shader jest naprawdę po prostu świetnym pędzelkiem. Takiego jeszcze no nie mam w zbiorach swoich, o dziwo. Mamy bardzo dużo pędzli w ogóle, naprawdę mnóstwo, ale tego typu pędzla nigdy nie miałam. Taki po prostu maleńki, maleńki, bardzo mocno zbity pędzelek. Na pewno można dostać je w innych markach, natomiast ja po prostu jakoś nigdy nie, nie trafiłam na tego typu pędzelek i teraz widzę, jak on bardzo był mi potrzebny. Dzisiaj nawet malowałam sobie moje kreski właśnie tym pędzelkiem, cieniem. I naprawdę jest on rewelacyjny właśnie do takiego detalicznego rozcierania. I co? Teraz może przejdziemy już do pielęgnacji, dlatego że wydaje mi się, że omówiłam wszystkie kosmetyki do makijażu, na których mi zależało. Jeżeli o czymś zapomniałam, to oczywiście będzie to w opisie pod filmem, bo mogłam o czymś zapomnieć. I zacznę może od pielęgnacji włosów, która spędzała mi sen z powiek w poprzednim miesiącu, dlatego że moje włosy były bardzo najwyraźniej osłabione albo były zbyt długie, albo to i to, dlatego że jest listopad i może się wydarzyć to i to. I tak widzicie, już je skróciłam. W końcu po raz pierwszy w filmie nie mam chyba związanego kucyka, co mnie totalnie wkurzało, że mam kucyk, po prostu nie znoszę chodzić cały czas w kucyku. Natomiast moje włosy były w takim stanie, że jak je rozpuszczałam, to były za długie, jak je związywałam, to było jeszcze gorzej i dlatego zawsze nosiłam też opaskę, to mogłyście zobaczyć. Ale jakie kosmetyki mnie uratowały? Dlatego, że moje włosy wypadały no naprawdę dość mocno i ja w sumie mam takie wypadanie włosów raz w roku, właśnie głównie jesienią, taką późną jesienią, czyli teraz. I stosuję zazwyczaj wcierki. To jest według mnie najlepszy sposób, żeby Wzmocnić skórę głowy, wzmocnić cebulki i rzeczywiście widzę, że trzy czwarte włosów mniej mi wypada, mimo tego, że wcierka stosuję trzy tygodnie. I cały czas to są u mnie te same wcierki, to jest wcierka akurat marki Oway, która się nazywa Vivifying Remedy Sensitive Scalp. To jest akurat do skóry wrażliwej głowy, ale również ona ma po prostu przeciwdziałać wypadaniu włosów. To jest niestety droga kuracja, natomiast marka Oway naprawdę jest rewelacyjnej jakości. I tutaj też po prostu jest to firma dla osób, które lubią kosmetyki czystoskładowo, które lubią kosmetyki cruelty free. Bardzo, ale to bardzo lubię markę Oway. Także cieszę się, że mam tą kurację i zużyłam z tego, co widzę, całkiem sporo, dlatego że naprawdę intensywnie jej używałam, bo używałam jej codziennie prawie wieczorem, także naprawdę intensywnie i około dziesięć psiknięć, więc to też jest dosyć sporo, ale no genialnie poprawiła stan moich włosów. Praktycznie teraz no, zwyczajnie przestały wypadać. Wypadają w taki sposób jak kiedyś, czyli tam kilka włosów mi wypada przy myciu, kilka przy czesaniu. Druga rzecz, jakiej używałam i też myślę, że ona miała bardzo duży wpływ na to, jak moja skóra głowy się zachowywała, to jest szampon, o którym Wam już mówiłam w filmie właśnie z kuracjami do włosów, z szamponami moimi. To jest John Masters Organics Scalp. Jest to szampon, który zawiera miętę i wiązówkę błotną, szampon do włosów wypadających i osłabionych, czyli cudownie dla mnie. Szampon stymuluje skórę głowy, odżywia cebulki, kontroluje wydzielanie sebum, zwiększa objętość. Już od pierwszego użycia znika problem przetłuszczającej się skóry głowy i zatkanych mieszków włosowych. Jest to w zasadzie taki szampon, który mogłabym polecić właśnie komuś, kto ma tłustą skórę głowy, na przykład suche włosy. Ale ja na przykład mam odwrotnie, bo ja mam suche włosy i suchą skórę głowy i ten szampon też u mnie się bardzo fajnie sprawdza, chociaż nie stosuję go codziennie. Mam też szampon właśnie z Oway, taką kurację nawilżającą, który po prostu jest rewelacyjny, więc tak na przemian wszystkiego sobie używałam i to naprawdę bardzo, bardzo mi pomogło. Także to były moje dwa takie naprawdę bardzo ważne produkty pielęgnacyjne. Moja skóra postanowiła, że będzie wyrzucała olbrzymie ilości wyprysków i, i to z reguły się dzieje u mnie, wiadomo, w dniach, kiedy wszystkie kobiety mają okres, wypryski hormonalne. I naprawdę w poprzednim miesiącu miałam ich bardzo dużo i widzę, że w tym miesiącu również mam ich bardzo dużo. Zużyłam dwa opakowania takich plasterków. Tu akurat mam plasterki z marki Some By Mi, ale bardzo też polecam Wam, tak jak wiecie, plasterki Cosrx. Natomiast obojętnie, które będziecie miały, po prostu no, są bardzo dobre i zużyłam dwa takie opakowania, także myślę, że warto też o nich powiedzieć. One są wodoodporne i bardzo ładnie absorbują wszystko to, co zostaje po prostu, wiecie, w zaskórnikach, czyli na przykład przypuśćmy, że macie taki zaskórnik, który już tak prawie wychodzi, no to wtedy warto nakleić taki plasterek na noc i on oprócz tego, że złagodzi stan zapalny, który praktycznie znika u mnie po jednej nocy, to dodatkowo powoduje, że ten mm, zaskórnik się jakby wchłania do środka albo wychodzi cały i wychodzi na ten plasterek, więc jest to też bardzo jakby higieniczne. Można nosić te plasterki też w ciągu dnia. Bardzo je lubię, to jest taki jeden z moich niezbędników i musiałam do niego wrócić. Maska, którą uwielbiam, którą dostałam w prezencie, jest to maska Lush, której nigdy nie miałam, bardzo zawsze chciałam ją wypróbować. Jest to maska, którą należy trzymać w lodówce, o czym zapomniałam i już tak zaczęła mi trochę pachnieć inaczej, chociaż nie. Pachnie bardzo ładnie, pachnie solą morską i pachnie algami, ponieważ tu jest sól morska i algi i kaolin na przykład. Jest to maska mineralna do głębokiego oczyszczania, wygładzania. I tutaj jest napisane, że to jest świetna maska dla każdego. Znaczy ja ją bardzo lubię przede wszystkim za to, że ona bardzo łagodnie skórę oczyszcza, ale też ją koi i nawilża. Bardzo fajna maseczka, jeżeli macie gdzieś Lusha. Ja Lusha uwielbiam i naprawdę jest to jedna z marek, na którą chyba najbardziej czekam w Polsce, jeżeli chodzi o kosmetyki w ogóle, to czekam na nich, no ale niestety cały czas ich w Polsce nie ma, więc trzeba zamawiać wszystko z U K, ale naprawdę jak macie jakieś ulubione kosmetyki, to warto. Ja również, tak jak wiecie, zamawiam perfumy. Świetna maseczka, bardzo mi się podoba, nazywa się B B Seaweed. Chyba Agata Manosa mi ją poleciła, tak mi się wydaje. A drugą maską, z którą się nie rozstawałam, też opartą na białej glince, tylko muszę sobie tu wyczyścić opakowanie, bo wygląda niezbyt fajnie, jest oczywiście maska Centella Pure Hills. Centella sześćdziesiąt pięć Green Tea Pack. To znowu maska dla osób, które dobrze tolerują kosmetyki naturalne. Bardzo lubię tą maseczkę, szczególnie, że właśnie po retinolu moja skóra jest lekko przesuszona i taka czasami nadwrażliwa. Nie mówię, że zawsze, nie mówię, że codziennie, ale tą maskę robię sobie po prostu z dużą przyjemnością albo rano, albo wieczorem. I zawsze po prostu moja skóra jest po niej bardziej uspokojona, bardziej nawilżona, bardziej wygładzona. Mówiłam, że lekko oczyszcza? Chyba mówiłam, bo tu też jest kaolin. I jest jedna rzecz, o której nie zdążyłam zrobić filmu w poprzednim miesiącu, dlatego że zdecydowałam się na film z retinolem, natomiast miałam zrobić film z witaminą C, ale stwierdziłam, że witaminę C to jakby możemy stosować cały rok. No i zdecydowałam się na retinol, natomiast mój ostatnio ulubiony kosmetyk z witaminą C, który naprawdę no, bardzo, bardzo polubiłam, to jest marka Cora, Cora Organics, czyli marka organiczna. Do każdego typu skóry. Akurat nazywa się ono Noni Bright, dlatego że ta marka bazuje w ogóle na olejkach z noni, na wyciągu z noni, dlatego że Miranda Kerr, która tą markę stworzyła, podobnież ma na punkcie noni obsesję. Nawet podobnież pije takie specjalne beauty shoty właśnie oparte na noni, które są podobnież bardzo niesmaczne, bo dużo jej koleżanek z branży właśnie mówi, że jak ona może to pić. I oparła swoją właśnie markę całą na noni i to serum naprawdę jest genialne. Tak mi się podoba to, jak ono działa, bo ono bardzo ładnie skórę rozjaśnia, rozświetla, Też intensywnie skórę nawilża, skóra wygląda naprawdę bardzo ładnie, jest też niesamowicie delikatne. Także cieszę się niesamowicie, że mogłam je przetestować. I jest to serum, które tutaj marka, z tego co widzę, poleca na dzień. Także to też warto, warto o tym powiedzieć, że to jest serum, który jest polecany na dzień i ma wysoką zawartość witaminy C. Tutaj nie jest podane, jaka ta wysokość tej witaminy C jest, ile tutaj jest procent, ale po prostu bardzo ładnie na skórze się zachowuje. Są to kosmetyki objęte również EcoCert, czyli najwyższa jakość, jaka może być. Również są cruelty free. No i co mi się też podoba, z tyłu na opakowaniu napisane jest optymizm, czyli optymizm. Także było to zdecydowanie no, ulubione moje serum, właściwie tak muszę powiedzieć, od dwóch miesięcy jest ulubione, ale chyba w poprzednim miesiącu o nim zapomniałam. I co dalej, co dalej? Oczywiście ostatnim kosmetykiem tutaj w filmie będzie kosmetyk z retinolem, o którym właśnie mówiłam przed chwilą. Chodzi mi o terapię z retinolem R zero jeden doktor Chlebus, o której właśnie zrobiłam ostatni mój film i wywołał on jakąś taką w ogóle falę, nie, nie wiem czego nawet, nie wiem jak to nazwać, ale było dużo komentarzy, które no, były bardzo nieprzychylne. Ja to oczywiście rozumiem, że nie każdy musi lubić doktor Chlebus, czy nie każdy może zgadzać się z jej wypowiedziami, ale myślę, że też naprawdę nie dajmy się zwariować. Ja akurat poleciłam Wam ten kosmetyk dlatego, że według mnie jest to formuła, która jest wysoko stężona, jeżeli chodzi o każdy rodzaj skóry, nawet skórę bardzo wrażliwą. Też pamiętajmy o tym, że nie każdy po prostu może stosować kosmetyki naturalne w stu procentach. Także ja sobie zdaję sprawę, jaki ten kosmetyk ma skład. Tutaj akurat, wiecie, nie musicie mnie uświadamiać. To, że komuś się nie podoba, że w składzie jest konserwant na przykład, również to rozumiem, ale nie, niektóre kosmetyki po prostu muszą mieć w składzie konserwanty. Także myślę, że nie chciałabym się odnosić do jego składu, tylko do tego, jak on działa i co on takiego daje skórze. I to wszystko omawiam w poprzednim filmie. Także jeżeli macie ochotę, to możecie sobie tą recenzję tego kremu obejrzeć. Natomiast mówię też tam ogólnie o retinolu, także jeżeli nie macie akurat ochoty, no to możecie tą recenzję pominąć. Ale powiedziałam Wam też, że to jest jedyny retinol, jakiego używam, dlatego myślę, że no ma sens zrobienie filmu, jeżeli jest to jedyny retinol, jakiego w tej chwili używam. Zrezygnowałam z dwóch innych, które podobały mi się mniej, które po prostu odstawiłam. Też mówiłam Wam o tym, że dziwi mnie ten wyścig stężeń, który teraz panuje. Ja wiem, że wszyscy chcą mieć jak najwyższe stężenie, tylko nie rozumiem po co, jeżeli to stężenie może nas po prostu podrażnić. To jest kosmetyk opracowany do każdego typu skóry, który miał badania przeprowadzone w klinice. Tak jak Wam mówiłam, były one prowadzone przez trzy lata na pacjentach ze schorzeniami skóry. I po prostu dlatego też ten kosmetyk tak mi się bardzo spodobał. I tutaj ja nie potrzebuję wyższego stężenia niż to, które w nim jest, bo ono jest bardzo wysokie, bo to jest czysty retinol.
Ale tutaj nie, no nie chciałabym się dzisiaj odnosić do tego całego szumu, który był w poprzednim filmie, dlatego że myślę, że to też nie o to chodzi. Jeśli kosmetyk jest organiczny, naturalny, przecież zawsze o tym Wam mówię, zawsze te rzeczy rozgraniczam, natomiast nie wiem dlaczego części osób, które mnie oglądają, wydaje się, że ja prowadzę kanał z kosmetykami naturalnymi i że jak pokażę coś, co zawiera konserwant na przykład, albo P E G, no to wtedy już należy, wiecie, zesłać mnie do piekła. Natomiast myślę, że jeżeli ktoś nie toleruje mojego podejścia do kosmetyków, czyli oczekuje ode mnie, że będę pokazywała tylko jakiś jeden określony typ kosmetyków, no to niestety chyba, nie wiecie, no nie, nie dogadamy się, bo ja będę pokazywała bardzo różne kosmetyki. Ja będę pokazywała kosmetyki, które osobiście bardzo lubię po prostu, które mi się sprawdzają, które uważam, że są dobre. Także jeżeli ktoś lubi po prostu kosmetyki ogólnie, tak jak ja, no to na pewno coś na moim kanale znajdzie. Ale też nigdy się nie zastrzegałam, że będę miała kanał z kosmetykami naturalnymi. To nigdy, nigdy tak nie mówiłam, nie wiem skąd są takie opinie, że powinnam pokazywać tylko kosmetyki naturalne i też nie zamienię swojego kanału, o czym pisałam na moim Facebooku, w kanał o czytaniu składów i nie wiem, po prostu jeżeli macie ochotę oglądać takie kanały o składach kosmetyków, no to wiecie, znajdziecie je na pewno. Natomiast u mnie, tak jak widzicie, będą bardzo różne kosmetyki. Będą kosmetyki wegańskie, będą kosmetyki organiczne, będą kosmetyki w stu procentach naturalne, będą kosmetyki, które naturalne zupełnie nie są. Także myślę, że każdy może sobie coś tutaj znaleźć i jeżeli jakby cenicie moją osobę, czy też, nie wiem, moje opinie, czy po prostu lubicie mnie oglądać, to jest mi bardzo miło. Ale nikogo na siłę nie zamierzam zatrzymywać, naprawdę. Nigdy mi na tym nie zależało. Tak jak widzicie, mój kanał w dalszym ciągu jest bardzo małym kanałem. Natomiast myślę, że tworzymy taką bardzo ścisłą, fajną, myślę, że ścisłą i fajną, przyjacielską grupę dziewczyn, która się cały czas rozrasta, co oczywiście bardzo mnie cieszy. Ale po prostu no też jakby nie szantażujcie mnie tym, że mnie opuścicie na przykład, bo no to na mnie po prostu <laughs> nie działa w taki sposób. I ja bym bardzo chciała, żeby każdy miał wolną rękę i wolny wybór i żebyście się czuły swobodnie po prostu z wyborem kosmetyków, bo jeżeli coś Wam pokazuję, no to zdecydowanie ja ten skład oglądam i podejmuję decyzję, że chcę ten kosmetyk Wam pokazać. To jest po prostu moja decyzja, także jeżeli na przykład część widzów teraz odejdzie po tym filmie, no to po prostu trudno. No wiecie, nikogo na siłę nie można i tak zatrzymać, więc tym widzom, którzy po tym filmie odejdą, czy po poprzednim, no to życzę wszystkiego dobrego. A dla moich stałych widzów, dla wszystkich osób, które mnie oglądają i będą dalej oglądać i które mają przede wszystkim subskrypcję kanału, no to oczywiście zapraszam teraz na rozdanie. Chciałam Wam pokazać, jakie kosmetyki dla Was przygotowałam, dlatego tutaj muszę po mój wózeczek sięgnąć, bo będą to bardzo fajne marki. Więc przede wszystkim, tak jak obiecałam, w tej paczce będą te dwa kremy. To jest marka Senelle, o której mówiłam w zeszłym miesiącu, że jest bardzo wyjątkową marką, jeżeli chodzi właśnie i o składy, i o takie piękne konsystencje. To są również kosmetyki cruelty free i również są przeznaczone dla wegetarian. Tutaj głównie są składniki pochodzenia naturalnego.
I tu będzie można otrzymać ode mnie krem wygładzający i krem korygujący pod oczy, który oceniałam bardzo wysoko, ponieważ miałam je w zeszłym roku i bardzo te kremy lubiłam. Kolejnymi kosmetykami, z czego się niesamowicie cieszę, będzie marka Honest. I tutaj chciałam Wam dać w prezencie krem Honest. To jest krem nawilżający na dzień. Być może teraz będzie on troszeczkę za cienki, bo już jest zbyt zimno, ale on jest z pompką, można też oczywiście użyć go później, zacząć sobie używanie później. Jest tu napisane, że on jest na dwanaście miesięcy, więc możecie zacząć używać go wiosną. Bardzo go lubię, świetny krem. Przepięknie nawilża, przepięknie wygładza, działa trochę jak serum, więc również można go używać na przykład jak serum, czyli nakładacie go po prostu przed ostatnim waszym takim kremem zabezpieczającym, więc będzie też ten krem. Do tego ktoś będzie mógł sobie przetestować jeszcze tą kredeczkę, dlatego że postanowiłam dać Wam dwa kosmetyki z tej marki. Akurat mam ją w kolorze Figa. Odcień się nazywa Fig, bardzo ładny, taki naturalny odcień, także myślę, że dla kogoś, kto lubi makijaż, który jest naturalny, oprócz tego jeszcze lubi ładne, naturalne kolory, na pewno się Wam ta kredeczka spodoba. I ostatnią rzeczą, którą chciałam się z Wami podzielić, będzie olejek. Olejek mojej naprawdę ukochanej firmy. Tutaj akurat jest to olejek Bless Me, który jest zalecany pod makijaż, ale również on może być stosowany jako pielęgnacja oczywiście. Dlaczego pod makijaż? Dlatego, że on ładnie po prostu rozcieńcza, jakby powoduje, że podkłady, które są zbyt ciężkie, wyglądają na skórze bardzo ładnie. Tutaj jest mirra, kadzidło, złoto plus witamina E. Wszystkie sposoby na zastosowanie tego olejku są na stronie Bless Me, także możecie sobie tam zajrzeć. Olejek naprawdę jest genialny, także tutaj już mam zapakowaną paczuszkę dla Was. Mam jeszcze więcej kosmetyków z pielęgnacją, ale już one poczekają na następne rozdanie, na nowy rok. A też możecie się spodziewać, że będzie niedługo rozdanie z bardzo fajnym makijażem, także myślę, że rozdań u mnie ogólnie będzie zawsze bardzo dużo, no bo ja się po prostu lubię z Wami dzielić fajnymi kosmetykami. Jeśli mogę, to z chęcią to robię. Także w dzisiejszym filmie to już jest wszystko, dlatego że moje pieski tutaj, widzę, patrzą na mnie i czekają na spacerek, więc będę musiała z nimi zaraz wyjść. Mam nadzieję, że dzisiejsze zestawienie kosmetyków się Wam spodobało. Jestem bardzo ciekawa, co Wy wybrałyście w poprzednim miesiącu, jakie były Wasze ulubione kosmetyki. No i zaczniemy miesiąc grudzień, gdzie pokażę Wam, myślę, dużo naprawdę świetnych kosmetyków, bo będą święta, może będziecie chciały sobie coś kupić. Także mam nadzieję, że przygotuję moje filmy właśnie pod tym kątem. Także do zobaczenia.